Możemy podać bardzo fajny przykład jednego z naszych ostatnich klientów. Byliśmy częścią bardzo dużej kampanii, która takiej trzymiesięcznej i okazało się, że przygotowanie do tej kampanii wcale nie było takie proste, bo właśnie okazało się, że wcześniej w zeszłym roku tą kampanię obsługiwał dom mediowy, który robił to na własnych kontach, więc my nie mieliśmy absolutnie nic, od czego moglibyśmy zacząć, więc całą kampanię musieliśmy, całą optymalizację kont, wszystkiego musieliśmy budować od zera. I ta firma, z którą współpracowaliśmy, budowała, która robiła te reklamy, musiała to wszystko robić od zera. Drugi problem był taki, że nie wiedzieliśmy, jaka była de facto grupa docelowa. Nie mieliśmy, nie mogliśmy nic porównać. Potem w toku już rozmów i, i ofertowania okazało się, że dom mediowy tak naprawdę zrobił tą grupę docelową bardzo szeroką, nawet z użytkownikami, którzy nie byli dedykowani pod tą kampanię.